Cześć, witam Was w kolejnym odcinku mojego grudniowego vlogowania i na samym wstępie powiem, że być może, co jest właściwie bardzo prawdopodobne, będzie to najnudniejszy vlog w historii chyba całego YouTube'a, ponieważ na dzisiejszy dzień nie mam żadnych spektakularnych planów, więc jeżeli nie wymyślę mm, czegoś, co mogłabym poopowiadać Wam o jakichś super ciekawych książkach, no to będzie dość słabo, ale bądźmy dobrej myśli i na przykład zdrabmy sobie tutaj kolejną zdrabkę z mojego e, świątecznego kalendarza, dzięki któremu mogę wygrać dwieście tysięcy złotych, a więc dzięki któremu mogę stać się bogata. Bez sensu. Jak widzicie, dalej nic nie wygrałam, ale wciąż jestem dobrej myśli, bo wciąż tych okienek mam jeszcze całkiem sporo. Pomyślałam też sobie, że takie vlogowanie grudniowe jest całkiem ciekawą opcją, no bo właściwie codziennie trafiam na jakieś ciekawe, fajne książki, o których chciałabym Wam poopowiadać, ale zanim zbiorę się do nagrania takiego prawdziwego filmiku, wiecie o co mi chodzi, no to po prostu o tych książkach zapominam i właściwie gdyby nie ten vlog, to prawdopodobnie nigdy byście się ode mnie o nich nie dowiedzieli, więc mam nadzieję, że też dzięki e, tym takim e, całkiem zwyczajnym filmikom będziecie mogli mnie troszkę lepiej poznać, no i już później będzie nam się może nawet lepiej jakoś współpracowało. Piękne słońce dzisiaj, w ogóle dzisiaj jest jakaś cudowna pogoda, mam wrażenie. Pewnie jest zimno, ale nie no i, i na niebie też są jakieś dziwne chmury, ale i tak myślę, że ta pogoda jest lepsza niż ten deszczowy dzień w czwartek. Dobra, dla zainteresowanych plan na dzisiaj. Po pierwsze, chcę dokończyć ten, ten, ten plan rozdziału o epidemiach. Ktoś pytał się przed chwilą na Facebooku pod wczorajszym vlogiem, dlaczego nie opowiadam o epidemiach tak szczegółowo. No bo po pierwsze dlatego, że teraz jestem na etapie mocno niszowym, tak jak odpowiedziałam temu komuś w komentarzu, to znaczy czytam o medycynie niemieckiej, medycynie europejskiej, o tym, jak ta medycyna, spojrzenie na medycynę wyglądało w Polsce, jak lekarze odnosili się do kwestii filozofii, wiecie, takie strasznie jakieś takie ciężkie tematy. No a po drugie to jest moja praca magisterska, więc jest moja i opowiem Wam o niej dopiero wtedy, kiedy ją napiszę. A po drugie, jak już to zrobię, no to przeniosę się do mojej drugiej pracy magisterskiej i skoncentruję się na wierszach logopedycznych dla dzieci, bo zostały mi jeszcze trzy analizy tych wierszy, no więc myślę, że dzień zapowiada się dla mnie ciekawie, dla Was chyba mniej ciekawie, ale może coś, coś jednak ciekawego podczas tego dnia wyłuskam.
Wiecie, co Wam powiem? Właściwie nie jest tak źle, bo już prawie kończę planowanie rzeczywiście tego pierwszego rozdziału mojej pracy o epidemiach, ale chciałam się pochwalić, jakie wspaniałe i jak nielogiczne, znaczy logiczne, ale jak trudne do zrozumienia zdanie stworzyłam. W konstruowaniu podziału na podrozdziały nie uwzględniłam podrozdziałów podrozdziałów. Brawo. Wiecie co, jest godzina czternasta trzydzieści. Tak, dokładnie czternasta trzydzieści. Ja właśnie skończyłam e, planowanie tego mojego nieszczęsnego pierwszego rozdziału tej pracy magisterskiej o epidemiach. I e, na razie mogę Wam powiedzieć, jaki jest tytuł pierwszego rozdziału, bo myślałam nad tym tytułem chyba przez tydzień. No i w końcu wymyśliłam coś takiego. U progu współczesnej bakteriologii, ideologia romantyczna, a kryzys medycyny nurtu materialistycznego. I na razie tyle powinno Wam e, wystarczyć. Ja mam wrażenie, że to jest całkiem sensownie rozplanowane, więc jeżeli się okaże, że zaczęłam od złej strony albo to jednak nie tak, no to chyba się załamię. I będzie mi strasznie z tego powodu smutno. Teraz wypada chyba coś zjeść, bo tak głupio siedzieć cały dzień bez jedzenia. Więc zajmę się za chwilę moimi wierszami dla dzieci, a później może Was w końcu gdzieś zabiorę, bo nie będziemy tak siedzieli w domu cały dzień. Żaden vlog nie może obyć się bez widoku na świat za oknem, dlatego też nagrywam Wam kawałek drogi, żebyście mogli stale kontrolować pogodę w Krakowie. Wiecie, co jest najbardziej denerwujące? Wcale nie to, że ja muszę robić tyle rzeczy, tylko to, że te rzeczy są tak różne. Przed chwilą robiłam coś o epidemiach, teraz nagle robię coś o wierszach dla dzieci, a za chwilę będę robiła jeszcze coś o zupełnie czymś innym. I po prostu ciężko jest, jest się przestawiać z jednego jakiegoś zadania na inne zadanie, jeżeli one są tak tragicznie różne. Jak widzicie, albo i nie widzicie, bo jest dość ciemno, w końcu wyszłam z mojego pokoju, w końcu zrobiłam to, co miałam dzisiaj zrobić i w ten oto sposób zmierzam w kierunku galerii ponownie, bo ostatnio zapomniałam do prezentu kupić egzotyczny owoc. Oczywiście nie będę teraz mówiła, co to za egzotyczny owoc, bo nie byłoby niespodzianki dla mojej koleżanki, ona pewnie to ogląda, więc niech nadal żyje w nieświadomości, że idę po egzotyczny owoc, a co y, tam spotkam, kogo spotkam po drodze, albo co spotkam po drodze, no to to będzie... Nie, no nie wiem, kogo spotkam po drodze, idę po prostu.
Tym razem to ja, tylko że z kuchni. A z kuchni dlatego, że zakupiłam pasztet iberico z papryką z jakiejś dzikiej świni i pomyślałam, że to jest na tyle interesujące, że Wam to pokażę. A tak na serio, no to zostało mi na dzisiaj jeszcze tylko przeczytanie Żabusi, bo jutro już będę chciała się zająć tym zbiorem opowiadań, o, których, o którym ostatnio Wam mówiłam. Dokończę pakowanie prezentów, bo we wtorek już Mikołajki, a ja bardzo lubię pakowanie prezentów. No i chyba na ten moment to by było na tyle. Dobra, słuchajcie, kapituluję, bo z dnia dzisiejszego chyba raczej już nic nowego nie wykrzesam, więc po prostu najkrócej rzecz ujmując, do zobaczenia jutro. Jutro będzie na pewno dzień pełen wrażeń, bo od rana do samego wieczora, wieczora będę gdzieś tam podróżowała sobie po Krakowie z zajęć na zajęcia. Odwiedzimy na pewno Kazimierz, a więc będzie się działo.